Ależ dziękuję Ci, Wojtazie, za ten podarunek, czyli batonika. Jestem bardzo wdzięczny. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcineczek. Stwierdziłem, że jednak to utnę troszeczkę, bo już tam prawie 20 minut było, jakbyśmy poleźli do jeszcze jednej jaskini, to by nam prawie pół godziny wyszło. Za długo troszeczkę po prostu. Dlatego teraz sobie gotujemy mięsko w garku, czy smażymy, czy w sumie to bardziej garnkujemy i potem lecimy pod wodę do jaskini po kuszę.
Gotujemy.
Gotujemy. No garnkujemy, jeden jest, dobra.
Nie istnieje taki wyraz.
Istnieje, bo właśnie go wymyśliłem.
Okay.
Kurde, no chodź tu. Tempa mewo.
Tam do tego drzewa może później.
Dobra, o. Dobra, panowie, to gdzie ta jaskinia? Muszę zakładać strój? Dobra, to chodźcie.
Ja mam lepsze pytanie. Gdzie jest ognisko?
<laughs> Nie wiem. Zjadłeś. Miałeś zjeść samo mięso, a nie garnek i ognisko.
Mój tak.
Dobra, szukamy jaskini, panowie. Nie ma czasu do stracenia, bo do zdobycia jest kusza. A kuszę to warto zdobyć oczywiście. To co, gdzie ta jaskinia? Mroczny, bo ty się jeszcze nawet nie odezwałeś.
Gdzieś tam.
Co ty taki cichy dzisiaj?
No nie wiem.
Dobra. O Jezu, to jest w ogóle ten wrak tego statku całego. No to muszę powiedzieć, że tam całkiem mała część została na lądzie jednak.
No ja się w ogóle zaraz uduszę.
No mi została połowa tego. Gdzie tutaj ta jaskinia?
A jak się butle wymienia?
Gdzieś tu. Trzeba. Płynę na ląd.
Sama ci się chyba wymieni. Jak masz.
Nie będzie się samo wymieniało.
To jak?
No to... aha.
Wyjść na ląd i ekwipunek trzeba otworzyć.
No a ja tutaj poszukam, wy może sobie ogarnijcie, a ja poszukam, bo jeszcze mam trochę tego.
Też mam trochę tego. O, skrzynię.
I co, i to ma być gdzieś na dnie?
Tak, a chyba nie w połowie tej jaskini.
Nie, bo znaczy, bo może być na przykład przez statek trzeba może płynąć. Może statek upadł na jaskinię. W sumie to sprawdzę.
Ja sprawdzam. Nie ma nic.
Tak?
No.
Nic w statku?
Nic. U kogo ja słyszę auto?
O kurde, u mnie. Jakiś cymbał jeździ po prostu i tyle. Dobra, muszę się wydostać na ląd, bo się uduszę zaraz. Dobra, szukajcie jaskini. Ja idę wymienić butlę.
No jednak ciężej jest znaleźć te jaskini niż mi się wydawało. Myślałem, że to pójdzie zgrabniej i łatwiej i szybciej. A tymczasem ja muszę już butlę tlenową wymieniać pierwszą. To niedobrze, bo nie mamy ich drastycznie dużo. Okej, już. Mam jeszcze 3 później. Macie coś?
Wojtas, no mam jaskinię. Jak ty żeś szukał?
Co, gdzie ty jesteś? Ty jesteś na statku.
No w tym pomieszczeniu, gdzie ty byłeś.
No mówiłem, że w statku będzie trzeba.
No, a ja wypłynąłem z tego pomieszczenia.
Ja też byłem w tym pomieszczeniu. I nie
To w jakim
No to
znalazłem tam nic.
pomieszczeniu?
żeś nie szukał, dobrze.
No tam do dziury takiej trzeba wpłynąć.
Poczekajcie, bo muszę coś zmienić.
Aha, bo ja po prostu pod statkiem byłem też.
No, masz przecież ten. Tu jest. Dziura. Czekaj na Adama.
Dobra. I pokażcie gdzie.
O, tu.
O kurde, okej. Aha, okej.
Pływamy.
No dobrze mówiłem, że przez statek trzeba wpłynąć.
Okej, trzy osoby naraz przez jedną taką przychodzą.
Tak wygląda poród trojaczków.
O nie.
Zły jesteś, wiesz o tym?
Aj, bardzo. Dobra. Chyba nie trzeba dużo płynąć, bo nie chciałbym jakoś... Aha, okej, już. Nice.
I teraz tędy.
Można to już zdjąć?
Można.
Można.
Dobra, to ja to ściągam.
Jest kusza.
Ej, co, to jest tyle?
Tyle.
Okej. I kusza wygląda tak. Tak to wygląda, okej. Zmarnowałem jedną strzałę, ale trudno.
Bełt.
Powiem ci tak. Ładnie. No to w sumie jak tak mało rzeczy zrobiliśmy, to można by iść po pistolet kanibali. Znaczy po pistolet kanibali, pod drzewo kanibali, po pierwszą część pistoletu, to jest niedaleko. Co myślicie?
Można.
Może być.
Tylko zimno tu jest.
Fajna jest ta kusza.
No fajna, fajna.
A, już mnie bije właśnie zimno.
Lepszy od łuku.
Umieram.
Weźcie wylotki.
No, rozpalaj szybko, bo zimno.
Trzy osoby naraz rozpalają.
No jak?
No do wody, idioto. Aha.
No chyba nie takiej płytkiej.
Okej. Tego się nie spodziewałem.
Nie mogę z kuszy strzelać tymi.
Przynajmniej się rozgrzałem.
Nie mogę z kuszy strzelać płonącymi.
Jakim? Przecież strzeliłeś.
Ale płonącymi.
Aha.
Czuję się wielce zawiedziony.
To po co marnujesz strzały?
Nie marnuj strzał.
Dobra.
Jest jakiś kościół. Krzyż. Okej. Też fajnie. Resztka picia.
To idziemy.
Idziemy, idziemy. Nie ma co się obijać.
Nie masz już picia?
Nie, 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 w realu.
A. To ktoś chce picie?
O, to przyjdź do mnie do domu i mi daj.
Ja mam.
Nie. Że.
Dobra, teraz się trzeba stąd wydostać.
Poród ten dwojaczków teraz.
Tak, teraz jest, bo wypływamy, nie?
No. Ej, pokażę ci fajnego buga. To jest ta deska, która pływa, prawda?
No. To nie jest bug. Jest...
No fajnie, na pływającej desce stoisz.
Nie słyszałem jeszcze przy bugu podczas porodu, bo to by mogło na przykład ułatwić całkowicie, żeby, wiesz, żeby pominąć to. Na przykład wskoczyć gdzieś z boku pod gabinetem, gdzieś tam, wiesz, za łóżko i pominąć cały etap. To dobre do speedruna życia jest.
No. Szybciej się skończy niż zacznie.
Jestem jednak bardzo mało inteligentny, to jest już taki stopień bez beki.
Tak.
Bez beki się mówi, czy bez bekowości?
Nieśmieszności.
Nieśmieszności, o. Dobra, to na łódkę i po część pistoletu.
O, widać, już mamy nowego gościa, który prowadzi. Dobrze, Wojtek, prowadź.
No, to ja bym uważał, jak on
Nie umiem prowadzić.
Wojtek, daj mi.
tym steruje, to ja bym uważał. Ej, stój! Łodzi się, panowie, nie prowadzi, łódź się steruje.
Ach, wszedł.
O ty frajerze.
Zdejmij to.
No właśnie to zrobiłem.
Zauważyłam właśnie.
Idziemy po część pistoletu. Znaczy płyniemy w sumie.
<laughs>
Możesz iść, jak chcesz.
No jeszcze chodzić po wodzie nie umiem. Słyszeliście w ogóle o takiej grze I am Jesus Christ?
Ej, czy jak będę miał to podpalone tego mołotowa, to czy on mi wybuchnie w ręce?
Tak, magicznie ci wybuchnie. Mołotow.
No bo właśnie w tym jest rzecz, że...
O, patrzcie! Czekają na nas.
O! Towarzysze wycieczki, idziemy ich po...
To ja ich mołotowem poszczuję.
Postrzelisz ich mołotowem.
O, poszli sobie już.
O, jeden się pali. A nie, on trzyma coś, co się pali.
Rzucaj w nich! To żeś rzucił.
Nie trafiłem!
Jeszcze jakbyś trafiał.
No wiem!
Ja w nich tą kuszą będę strzelał.
A ja idę z kataną.
O, trafiłem. O, trafiłem.
Co jest? On zdechł od razu.
No bo zostało tej kuszą. Dobra jest ta kusza, powiem.
Katana też. Jeszcze strzałę zabrałem, żeby nie marnować.
Dobrze, dasz mi później.
Znowu samochody słychać, nie?
Nie.
Nie.
Może trochę.
Bo jeździ jakiś łeb po prostu.
Ja nie słyszę.
Nie wiem, czy on się pochwalić próbuje. Głośny jestem.
Dostał.
Ja teraz nie mogę biec, bo oczywiście nie mam energii, a teraz już mogę.
Kurde. To jest.
Dobra, i tu będzie gdzieś pierwsza część pistoletu.
Jest. Uciekać. No jest. Bierzcie.
Idę. Tu wysadziłeś?
Tak. Bom, bom.
Okej, jest. I mam pierwsza część pistoletu. Gdzie to jest? Tutaj. Tak jest.
Część pistoletu skałkowego 2 z 8.
Część druga z 8, okej. No cicho z tym samochodem!
2 z XD.
Jak mu palnę przez łeb zaraz, się obróci o 361 stopień.
No palnij przez łeb.
Dobra. To w sumie gdzieś mamy blisko do czegoś teraz?
Ojej.
Co?
Mamy blisko gdzieś do czegoś teraz?
Do jachtu.
To dawaj na jacht.
Chyba, że płyniemy łódką.
Nie no, szybciej będzie z buta. Seriously.
Więcej reklam może być.
Cicho! Oni nie mogą o tym wiedzieć. Prawie spadłem. Wojtas, nie marnuj tego, czemu to marnujesz?
Co marnuję?
Bo mam dużo.
No, ale no, to będziesz mieć mało później.
Dobra.
Chciałbyś, żebym miał mało, ty wiesz, co on ma.
To jakim cudem on jest tak blisko?
No bo popłynął debil. Nie wiem, czemu go obrażam, po prostu jakoś tak będzie szybciej, więc no nie podoba mi się to tak, ja mam być pierwszy, ja mam wygrywać. A jak wam się nie podoba, to proszę w tej chwili zostawić lajka i subskrypcję. Jak wam się podoba, to również możecie zostawić lajka i subskrypcję. Jestem mądry, ja umiem wszędzie wrzucić reklamę.
A jak jestem neutralny?
Uwierz mi, że nie jesteś.
Jak jesteś neutralny, to wrzucasz subskrypcję i lajka.
Ja umiem wszędzie wrzucić reklamę, ludzie.
A jak nie chcę? A jak nie chcę?
A jak nie chcesz z kolei wrzucić subskrypcji i lajka, to możesz wrzucić lajka i subskrypcję.
A i w ogóle, tak w historii The Foresta ten jacht, wiecie ile tu stoi?
Ile?
W jednym miejscu? Około 30 lat.
Mhm. Wspaniale.
No to jak tam podróż piechotą?
Piechotą.
Pierwszy.
Dobra, jesteśmy na jachcie, udało się.
Tu jakaś karta potrzebna.
Co? What the hell? Tego tu nie było. O pieniądze do bomb się przydadzą. Ej, karta jakaś jest potrzebna? O, tu jest karta. Nie. Nie, to była kaseta. O, są butle. To mi się podoba. A tu czegoś nie ma?
Gdzie? Są butle z tlenem.
Ale zapisać grę? Zapiszę grę w sumie. I skąd ja mam sobie wziąć kartę, co?
Nie wiem.
To znaczy, że będziemy musieli tutaj wrócić jeszcze. Bo ja jestem teraz totalnie ciekawy, co tam jest. Dlaczego karty potrzeba. Co jest grane? Gdzie tu jakaś karta? A tu gdzieś coś nie leży? Myślę, że to by było za proste, jakby to tu gdzieś leżało, nie?
No.
Definitywnie za proste. Dobra, możemy się tu przespać w sumie, chodźcie.
No można.
Dobra. Chodź, Wojtek. Ała.
Wiem jak tam się trzeba dostać.
Gdzie?
Kojarzysz taką jakby złotą kartę?
Nie.
Jest taka tak zwana karta numer 2.
To nie SCP, nie mam pojęcia. Wypuśćcie mnie stąd, bo was pobiję.
Oj nie.
Nie. <laughs>
Okej, udało się. Dobra, no ale mimo wszystko wydaje mi się, że w tym odcinku będzie na tyle, bo nie ma po co dużo ciągnąć. Zrobiliśmy jedną jaskinię, jacht i tamto drzewo zaliczyliśmy, czyli w sumie tak w ładnej linii nam poszło. Nie wiem, co tam wymyślimy w kolejnym odcineczku, na pewno coś wymyślimy i na pewno będzie trzeba tutaj wrócić z tą kartą, bo tego tu nie było. Tego tu nie było, więc skoro nie było zamkniętego na kartę, to znaczy, że w środku może być też coś nowego.
Dzięki, Wojtas. Dobra. Słuchajcie. To by było na tyle w tym materiale i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa.
Czemu ty się dalej palisz?
Palę się?
Nie, już nie.
Dawaj lekarstwo. Dobra, na razie.
No.